Siema, siema, to ja, Gumi Anteniarz. W dzisiejszym odcinku już, już jestem z powrotem, bo mi nie działał kontroler. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i lecimy po tysiąc. Natürlich po tysiąc. Wracamy na... Z Apollo Insel jedziemy... Nie, Apollo Wyspy znaczy. A? Dobra, wyjdę stąd i lecimy po tysiąc. Proszę, ja chcę przycisk z tysiąca. Przycisk. Ale to jest pomałe. My tą łódkę wymienimy na tą z tyłu. Ale to jest langsam. Pomalutkie to jest.
Polizeiangelegenheit.
To już jest dużo lepsze. Dobra, weźmiemy anteniarza najlepszego, ukochanego anteniarzyka. Tak jest już. An <laughs> Ale śmieszny anteniarz. Bez anteny anteniarz to są alieny. No kurczę. Takie gówno. Takie gówno to było z tym kontrolerem. Widzowie. Widzowie, musimy jeszcze Bandy Simona przegonić i, i Disa Simona wyślę.
Uh, das wird sicher teuer.
Ja zapomniałem o tej piosence Lubię Was. Ja chciałem wam tylko taki żart zrobić.
Hey!
Żart. Żart chciałem zrobić.
Keine Schuld.
A to nie będzie taka prawdziwa melodii, tylko to będzie podróbka zielony, odpaliona.
To tak będzie. Lubię was, lubię was, lubię sobie, lubię was. Tak to będzie. Nie możecie się doczekać, co? Dziś ją skonstruuję i może dziś jeszcze nią przyślę. Lubię was, lubię was, lubię sobie, lubię was. Tak to będzie na pewno. Jest, niestety się nasz anteniarz popsuł. My teraz pojedziemy my na komendę i potem powiedzmy, że tak, jedziemy pod prąd. Trzeba jeszcze bardziej Simona wyprzedzić. I muszę jeszcze wodą sobie popijać. A to może idziesz pić? Smaczne. Jedzie. Yy, musimy zrobić to tak, żeby to pięknie wyszło.
O!
Yy, słychać mnie tak. Dobra. Wracamy do z powrotem na... Wiesz dokąd my jedziemy? Będziemy kontenery ładować dziś. Nie, to anteniarz nam się by nie przydał, tylko wiesz co by się na kontenery przydał? Idziemy tu i zabieramy z takim oktan. Będziemy to paliwo rozwozić. Co wy na to? A potem ciężarówkę ukradnie. Będziemy kontener ładować. Na zdrowie dla mnie. Na zdrowie.
Na, was liegt an?
Przyszli giga. Kurczę. Blady. Może mi się to uda jakoś wytnąć.
Nur noch ein Tag und dann ist endlich Urlaub.
Gdzie to jest w ogóle? Tu jest.
Super. Musimy na Hafen jechać. Xing Xiang Xiong tam było napisane. Xing Xiang Xiong i takie różne rzeczy. Xing Xiang Xiong, Xing czy coś. Xing Xiang Xiong tam z tyłu było napisane coś po chińsku, czy japońskie, czy nie wiem. Skręcamy. O, aha. Taki anteniarz to nie jest na kontener, to się nie nadaje. A ja to... Ja przyjdę na gumi anteniarz i zrobię. Jak wbijemy dziesięć łapeczek w górę, to nagrywamy my odcinek z gumi anteniarzem R I P będzie też jechał anteniarzem. Okej? Dobra, za, za dziesięć sub... i dziesięć łapeczek i dwadzieścia subskrypcji. Pamiętajcie, subskrybuj ten przycisk. Wiesz co, będziemy rozwozić każde Coca-Colę albo, albo zobaczymy cappuccino, colę i piwo, paliwo. Piwko będziemy rozwozić też w tych oktanach.
Ich hoffe, denen geht's gut.
Dla was tylko. I wbijajcie też tu, a, a dostarczę wam Coca-Colę.
Wow!
Ino zamówienie ode mnie. To będziecie pamiętać. Ino u mnie zamawiacie. Możecie zamówić. Idziemy teraz do, do konteneru.
To pięknie wygląda bardzo. Wow. O, wow. Tam, tam muszę się włamać do kontenera, żebym mógł tam spać. W tym kontenerze. No nic, dobra. Otwieramy. Trzy. Dobra. Dobra, ja tam śpię. I dobra. Nara!